Najdroższy mecz świata. Takie określenie nie przylgnęło do finału mundialu czy też Ligi Mistrzów, ale do finału play-offu angielskiej Championship. Przyjrzyjmy się temu, skąd wzięło się to określenie i na jakie korzyści może liczyć zwycięzca takiego spotkania. Witam Was bardzo serdecznie, kanał NGNW. Z tego miejsca wszystkie nowe osoby oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, a także przypominam o ofercie dla pełnoletnich widzów. Rejestrując się z linku w opisie, zgarniacie bonus od sponsora kanału BETFAN w postaci 200% bonusu od dokonanej wpłaty. Wpłacacie na przykład 50 zł, a gracie za 150. Link w opisie, a my przechodzimy do meritum. Awans do Premier League to marzenie każdego klubu z zaplecza angielskiej elity. Zamiana Championship na najwyższą klasę rozgrywkową wręcz nieprawdopodobnie wpływa na stan klubowej kasy. Głównym czynnikiem są tu pieniądze otrzymywane z podziału praw telewizyjnych. Kluby grające w Championship mogą z tego tytułu liczyć na około 7,5-8 milionów funtów. A w przypadku Premier League mowa tu o kwocie około 100 milionów. To wzrost o niebotyczne 1250%. Oznacza to, że na zarobienie tej kwoty w Championship potrzeba byłoby 12,5 sezonu, a to dopiero część finansowych korzyści. Przy czym trzeba też dodać, że 100 milionów funtów to przybliżony zysk. Może się on wahać w kwocie od 96 do 106 milionów dla drużyny, która w Premier League zajmie ostatnie miejsce. Każda pozycja wyżej w lidze to dodatkowe zyski dla klubu. Aż do około 163-170 milionów funtów dla triumfatora ligi. Premier League hojnie obdarowuje kluby ze względu na coraz większe zyski z tytułu sprzedaży praw telewizyjnych. Najnowszy kontrakt na lata 2022-2025 opiewa na kwotę ponad 5 miliardów funtów za prawa krajowe i niespełna 5,5 miliarda funtów za prawa zagraniczne. Bez wątpienia jest się czym dzielić. Oprócz tych stałych kwot zależnych od miejsca, każdy klub otrzymuje też kwotę zależną od liczby przeprowadzonych transmisji. W angielskich telewizjach nie wszystkie mecze są transmitowane. Z każdego meczu pokazywanego przez telewizję klub może zarobić ponad 1 milion funtów. A przecież Premier League ma również przychody inne niż ze sprzedaży praw telewizyjnych. Przede wszystkim od sponsorów. Przy podziale tych pieniędzy nie ma już nawet znaczenia miejsce w tabeli. Połowa krajowych przychodów jest rozdzielana pomiędzy kluby porówno. Z tego tytułu każda drużyna dostaje tyle samo pieniędzy, niezależnie czy sięga po tytuł, czy kończy sezon na dnie tabeli.
Podobnie jest w przypadku podziału pieniędzy z transmisji pokazywanych za granicą, a także reklam i wpływów sponsorskich, czyli tak zwanego Central Commercial. Premier League to oczywiście o wiele bardziej łakomy kąsek dla reklamodawców. Ci są w stanie oferować nawet dziesięciokrotnie większe kwoty za ekspozycję swoich marek podczas meczów niż w Championship. Jak bardzo ekspansywny jest to rynek, pokazują dane z niedawnej przeszłości. Według badania przeprowadzonego przez firmę EY Financial Services w latach 2019-2020 mecze Premier League na całym świecie obejrzało ponad 3 miliardy widzów, a transmisje trafiły do 878 milionów domów. W analogicznym okresie Premier League odnotowała również ponad 2 miliardy interakcji za pośrednictwem swoich kanałów w mediach społecznościowych. A przecież zainteresowanie i zyski płynące z tego wciąż rosną. Jest to niezwykle atrakcyjne dla sponsorów i reklamodawców. Dla przykładu tylko z tego tytułu Leeds United zarobiło w swoim pierwszym sezonie po awansie 2020-2021 aż 6 milionów funtów więcej niż rok wcześniej. Do tego dochodzą jeszcze tak zwane wpływy z dnia meczowego. Tu jednak różnica nie jest aż tak duża, nawet jeśli rosną ceny biletów. W Premier League każdy zespół gra jednak u siebie o 4 mecze mniej niż w Championship. Frekwencja natomiast nie rośnie diametralnie, bowiem już na zapleczu kluby nie muszą się o nią martwić. Specjalny dokument pod tytułem Club Licensing Benchmarking Report przedstawił dane jeszcze przedpandemiczne, z których wynika, że Championship pod względem frekwencji jest czwartą ligą w Europie, po Premier League, Bundeslidze, La Liga, ale przed Serie A czy Ligue 1. Kluczową rolę dla finansów klubów aspirujących o walkę o Premier League odgrywają tak zwane spadochronowe płatności. Zapewniają one zespołom, które spadną do Championship, miękkie lądowanie. Premier League płaci bowiem klubom nawet po degradacji. A na czym polega ten system? Klub, który spadnie, może przez 2 lata liczyć na część wpływów z praw do transmisji przysługującym klubom z elity. W pierwszym sezonie po spadku otrzymują 55% kwoty, a w drugim 45% w przypadku zespołów, które w Premier League spędziły tylko jeden sezon. Jeśli natomiast grały w lidze przez minimum 2 lata, to w trzecim sezonie po degradacji otrzymają jeszcze kolejne 20%. Oznacza to, że przez 2 lata po spadku zarobić można z tego tytułu 75 milionów funtów. A jeśli klub będzie mógł korzystać ze spadochronu w trzecim sezonie, to łącznie uzbiera 90 milionów funtów. Daje to spadkowiczom dużą przewagę finansową nad resztą stawki Championship i to stąd wynikają przypadki nazywane drużynami jojo.
Są to zespoły, które na przemian awansują do Premier League i z niej spadają, jak na przykład Fulham czy Norwich. Trzej spadkowicze z 2022 roku, Burnley, Watford i Norwich, wydawali w tym sezonie na transfery w sumie nieco ponad 70 milionów euro. Łączne wydatki wszystkich 24 drużyn grających w Championship w bieżących rozgrywkach to niespełna 118 milionów euro. Oznacza to, że pozostałe 21 klubów odpowiedzialnych jest za wydanie nieco ponad 40% wszystkich pieniędzy przeznaczonych w lidze na transfery. Pozostałe niemal 60% jest dziełem zaledwie trzech spadkowiczów z Premier League. Oczywiście korzystniej jest bezpośrednio awansować do Premier League. Gra w playoffach to wprawdzie kolejne emocje, przeżycia, ale też ogromna presja, bo w ciągu trzech spotkań zaprzepaścić można wysiłek całego sezonu i szansę na ogromne pieniądze. To dlatego były menedżer m.in. Blackpool i Crystal Palace, z którymi wygrywał playoffy, powiedział, że ich finał jest dla niego ważniejszy od finału Pucharu Anglii i uznaje go za drugi największy mecz w klubowym futbolu po finale Ligi Mistrzów. Choć gdyby patrzeć jedynie na finanse, to nawet to najważniejsze starcie z Champions League pozostaje w tyle. Awans do Premier League zapewnia z różnych źródeł nawet 265 milionów funtów. Zwycięzca Ligi Mistrzów otrzyma natomiast 20 milionów euro plus 3,5 miliona euro za udział w Superpucharze Europy i ewentualnie milion za wygranie go. Razem to 24,5 miliona euro, czyli tylko około 21,75 miliona funtów. To ponad 12 razy mniej. Bez dwóch zdań więc finał play-offów angielskiej Championship zasługuje na miano najdroższego meczu świata. A jakie wy macie zdanie w tym temacie? Oczywiście zachęcam gorąco do dyskusji w komentarzach, czy w ogóle zdawaliście sobie sprawę z tego, że takie zyski przynosi mecz playoffów w Championship, a także bezpośredni awans do najwyższej klasy rozgrywkowej w Anglii i że przewyższa to m.in. Ligę Mistrzów. Dawajcie znać pod spodem, nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, trzymajcie się i do usłyszenia.